Siemka wszystkim, z tej strony Misjakub zero jeden. Dzisiaj już kolejny odcinek na pojeździe T pięćdziesiąt cztery o niku A D I P L dwa tysiące szesnaście na Discordzie Młody Podłog klanu N cztery N. Więc co, ty, co my tu mamy? Mamy pojazd T pięćdziesiąt cztery. Bardzo dobra dziewiątka według mnie. Losowanie też bardzo dobre, bo tylko dwie dziewiątki. No i zrobić tylko dobry wynik. Mamy, mamy tak naprawdę wszystko. Losowanie, dobry pojazd. No to co? M-kę tylko zrobić. I kolega tutaj właśnie zrobił M-eczkę. Widzę strzał w, w lowę. Czy tam... Dobra, lwa będę mówił, bo to i tak lew. I te strzały jakoś dla mnie są dziwne, bo wchodzi w bok wieży normalnie strzały, a nie przebija. Może być, że to R N G, bo niskie losowanie penetracji i tak może być, że strzelimy yy, w szary punkt, a nie przebijamy. To jest R N G, więc nie będę na tym. Nie będę jakiegoś poradnika robił na R N G. Bo pociski losują plus dwadzieścia pięć procent i minus dwadzieścia pięć procent. A jak wylosuję to minus dwadzieścia pięć procent, no to już penetracji nie ma. Penetracji to nie ma. Na tu ósemki będzie problem. I widzę tutaj panterka, yy, burzaczek. Lew nas przebija. I właśnie nie wiem, czy z golda strzela. No z golda to by normalnie. Pantera, o, pantera z golda. Bo nas przebił łatwo. A T pięćdziesiąt cztery ma pancerz górny płyty, więc nie będę tego ukrywał. On ma pancerz. Medica ma pancerz. I widzę, już my tu już kończymy yy, lewka. I chyba będzie pierwszy frag. Będzie pierwszy. Wynik jest oczywiście cztery do trzech. Nasz team jakoś dobrze radzi. <laughs> Widzę, że Polak z Polakiem. I tutaj strzał bardzo, bo wjechał na górkę i strzelił, dlatego no nie pykł ten strzał. Widzę panterka, ładnie z garnuszek. No i tak nie miał szans, bo dupą stał, a na dupie to pancerza raczej nie ma. A jakby się odbiło, to to ja nie wiem. Mamy wynik pięć na pięć. Dwóch na dwóch. I widzimy, i widzimy tutaj dobrą maszynkę. Charioteer brytyjskiego wieżowca ósmego poziomu. I widzę tutaj kolega chce go bardzo zaskoczyć. O. Strzał na strzałem grać, bo Charioteer teraz nie ładuje sześć i pół, tylko teraz osiem i pół, więc trochę... A to było dawno. I wjeżdża na dupie I S jeden i Charioteer odbija się od nas. To jest dziwne, naprawdę. To chyba, nie wiem, z A P R C strzelał? Nie wiem. I nie rozumiem tego gościa. Chyba nie wiedział, czy mam petkę przeładowaną. S T jeden na stokowej armacie. Armata, która ma sto siedemdziesiąt pięć penetracji. To jest dział od I S A. To się nie dziwię, że nie przebija. Widzę, że bardzo... <coughs> Przepraszam za kaszel. Chyba to była jego pierwsza bitwa na S T jeden. Chciał zobaczyć, jaki to potężny. Zapewne wyjechał. Jeszcze na stoku. No i tu mamy, mamy emeczkę oczywiście. pięć tysięcy dwieście uszkodzeń na T pięćdziesiąt cztery, więc... No jak M K wpadła, no to można powiedzieć, że to dobra bitwa była. Kredyty jakoś cztery fragi. Drużyna nasza. No, no, no. Jakoś, jakoś daje radę. <laughs> To chyba pier-, pierwsza jego bitwa była. Nie wiem. Dwa strzały. O, widać. Kolejny odcinek nagrany.
Spójrzmy jeszcze. O, Chariotera na fulla wydają. No i lwa. Jedna pestka. Dobra. Ktoś oddał strzał. Czy to, nie wiem, czy ten X pięć strzelił w niego. No. Piszcie, czy dobrze skomentowałem. Kurde, już zmęczony jestem. Nagrywam to <laughs> rano. A jeszcze nie wyspany jestem, a muszę nadrobić te zaległości. Dobra. Ocencie powtórkę w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, jak się spodobało. Łapkę w dół, jeśli mój komentarz był e, H T F. Oczywiście się obrażę. <laughs> I więcej konkursów nie będzie. Nie, dobra, żartuję. No i do następnego razu. Na razie. Cześć. Dobra, teraz to wyłączę.